Nie ma takiej siły, nie ma takiej mocy, która by nas odłączyła od miłości Pana Jezusa. Witam wszystkich słuchaczy i sympatyków dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I dzisiaj Jezus mówi o tym, że chce nas uzbroić w moc z wysoka, w moc Ducha Świętego. Bardzo często nam się wydaje chrześcijanom, ludziom ochrzczonym, należącym do Chrystusa przez chrzest, że właściwie my sami nie mamy siły, może nam się nie chce, albo często nie wierzymy, wątpimy, że przez moc Ducha Świętego nie tylko sami możemy wytrwać przy Jezusie w Kościele, ale też możemy innych ludzi do Jezusa przyciągnąć. Pamiętajmy, że Jezus nam obiecał właśnie uzbrojenie, moc z wysoka, moc Ducha Świętego. Po co? Po to, żebyśmy sami wytrwali aż do końca, po to, żebyśmy wydawali dobre owoce, nie tylko owoce nawrócenia, ale owoce budowania Królestwa Bożego na tej ziemi, a więc Kościół. Ale też po to, żebyśmy przez swoje świadectwo i sposób życia, myślenia, mówienia, postępowania, a w tym kontekście naśladowania Jezusa, pokazali wszystkim innym wokół siebie, że warto być w Kościele, że warto być blisko Jezusa, że warto być Jemu wiernym. No ale jeśli sami potrzebujemy do tego wszystkiego mocy Ducha Świętego, dla samych siebie, to tym bardziej, jeśli chcemy, aby inni wokół nas żyjący, w naszych rodzinach, nasi znajomi, przyjaciele i tak dalej, odkryli właśnie przez moc Ducha Świętego, że warto w taki sposób żyć, no to potrzebujemy właśnie mocy z wysoka, bo po ludzku to nie mamy szans. Po ludzku coś tam osiągniemy, a to wszystko przeminie. Potrzebujemy takiej właśnie siły i mocy, osobowej mocy Ducha Świętego, żeby On nas czynił wciąż narzędziem do tego, żeby rozszerzać Boże Królestwo na innych ludzi. Spotyka się często właśnie narzekanie, że Kościół się kurczy, że coraz mniej ludzi jest na mszach świętych, na Eucharystii, że coraz więcej jest kłopotów w rodzinach, małżeństwach. A dlaczego tak się dzieje? To właśnie brak wiary czy w moc Ducha Świętego, w to, że może być inaczej. Dlatego potrzebujemy nie tylko być ochrzczonym człowiekiem czy bierzmowanym, ale wołać każdego dnia o Ducha Świętego i w Jego mocy, w Jego obecności, Jego mocą tak żyć i tak mówić o Jezusie i tak postępować, żeby inni patrząc na nas również tego samego pragnęli. Dlatego prośmy dzisiaj w niedzielę pierwszego czerwca, zanim będzie za tydzień uroczystość zesłania Ducha Świętego, abyśmy ten nakaz Jezusa pozostania w Jerozolimie Pozostania w swoim miejscu, w swoich rodzinach, w swoich społecznościach, przyzywali Ducha Świętego, oczekiwali Go z wiarą, z ufnością, bo ta obietnica się stanie. Jeśli Bóg coś obiecuje, to zawsze spełnia. U ludzi to bywa różnie. Więc skoro Jezus nam obiecał moc z wysoka, to prośmy przez moc Jego słowa o to, żebyśmy wytrwali w tym tygodniu, w tej nowennie wołania o Ducha Świętego, Jego moc i uwierzyli, że to się stanie. I wtedy będziemy w duchu przynosić dobre owoce nawrócenia, dobre owoce świętości życia, pragnienia żywego Boga w swoim życiu dla siebie i dla innych. I tego życzę wszystkim słuchaczom, sympatykom dobrych mediów. Do zobaczenia w następną niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.